Siemanko, tutaj Kyoto i witajcie na Survival Games. E, właśnie zaczynamy tutaj rozgrywkę. Jesteśmy na arenie, nie wiem dokładnie jakiej. Jeżeli e, wyjdzie mi na nagranie, to I P będziecie mieli w opisie. To jest arena. Nie znam w sumie wiecie tej areny, bo są jakieś, na serwerze właśnie znalazłem jakieś takie nowe dosyć areny. szesnaście na szesnaście jest. Więc nie jest źle. Zobaczymy, czy mi się uda. Come on! Na razie nie mam takiego skina, jaki powinienem mieć. Bo sobie zmieniłem teksturpak, a na tym teksturpaku po prostu miałem innego skina. I od razu mówię, ten serwer nie jest premium. Come on, ludzie! Oh my god! Ajajaj, no kurde. Okej, zaczynamy za dwadzieścia sekund. Nie mam aż takiej jakiejś super pozycji. No dobra, siedem. No nie musiałem. Na co mi cobblestone? O, mamy miecz! Mamy miecz, dobra. Mamy miecz. Ile mi nie zniknie. Ajajaj, parkour. Ludzie, ryzykujemy? Już nie da, się tam nie da dojść, bo drugą stroną trzeba. Ajajaj! Mnie zepchnął. Chodź tu. O.
O, ludzie. Właśnie wtedy nagrywam S G, ale nie mogłem żadnego miecza znaleźć. I to mnie tak bolało. Jak tam dojść, ludzie? Nikt mnie nie goni. Oj. No. trzynaście osób jeszcze żyje. Jeszcze dużo. Nie jesteśmy aż w takiej najgorszej... O! Proszę, armor, armor. O, armor. <laughs> Tak jak proszę, tak dostaję. Jeszcze fajnie bym miał łuk, to jeszcze było, to by było zacnie. Tam chyba jest pewnie jakaś skrzynka. No właśnie, tam jest. Teraz tutaj można zrobić jumpa i tu, ale nie, nie będę skakał, nie będę ryzykował. Ale laga dostałem. Wow. Skąd ja przyszłem? Dobra, tędy. Akurat na przylawie, to podejrzane. Znowu. O, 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 o. G, bo nie chodzi o S G, ale nieważne. Nie no, rekla re robić rek rek reklamę serwera na innej, na, in na innym serwerze, no. To już jest troszkę chamskie. Zapraszam na lepszy serwer, no. Bez lagów. Zaraz bana dostanie już nie będzie serwera, tak. Nie jestem jakimś super parkurowcem. O, ale doskoczyłem. No nie. Dobra, weź. O, skrzynka. <laughs> Ale fart dzisiaj. Pusta? W ogóle jak mam tutaj crafting table, to mogę go postawić? Nie. Ale nie mogę. Szkoda. Bo czasami by się przydał. Dobra, ja się tutaj... O.
dwanaście, no. Fajnie niezbyt jest, bo... Czy niekoniecznie fajnie jest, bo... trzynaście osób, a się założę, że na pewno ktoś z nich ma miecz, nie? No właśnie. O tym mówię. Where? Zostawił mnie? Dobra, chcę sojusz. Dobra, dzięki. Nie, ubóstwiam tego typa, nie ma bata. Ale to S G już rzucę, nie chcę, nie będzie mi się chciało na nowo nagrywać. Tylko wiecie, jest dylemat, czy tu nie ma nigdzie pułapki. O, nie ma. Nie, to ten typ, ja się lepiej oddalę. On nawet tutaj, nie wiadomo, ja... Ja go dokładnie nie znam. Nie wiem, czy on mi coś może z... Sojusz, sojusz. Dobrze, nie widział. Dobrze, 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 dobrze. Wow. No bez jeść tu nic nie ma, no weźcie. To po co ja tu właziłem? Tam będzie coś pewnie. Zrobić jumpa. O, o, bezpiecznie zejdziemy. Ja nie wiem, czy może... <gasps> Ja. A może, może tam ktoś przecież być? Coś... Co, co to było? Dobra, nie wiem i nie chcę wiedzieć. Tylko czy tutaj nikogo nie ma? Niku żadnego? Nie, nie widzę, bo chcę być bez... Ale... Jedźmy na to drzewko tropikalne. Kurde, się boję tego typa, bo tam wiecie sojusz, ale to jest survival games, no nie wiem, czy to w końcu... Aj, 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 aj. Właśnie. Nie, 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 nie.
Widzę kolejny. Aj, tu już ktoś był. Ludzie, tam jest skrzynka, ale w sumie... Tam też. E, w sumie nie wiem, czy jumpić, bo to jest trochę niebezpieczne, bo nawet czasem jak jest woda, to i tak można zginąć. Ja... Ja nie chcę po prostu, żeby ten typ mnie zabił od tyłu. Dobra, jedno serduszko. O, złote, złote buciki, to jest dobre. Uff, nie jest tak źle, nie? Jeszcze właśnie gdzieś tam widziałam tą skrzyneczkę, tylko nie, nie wiem dokładnie, gdzie to jest. Dobra, ja nie widzę nigdzie tego typa. Czekajcie. Dobra, jest okej. Jeszcze poszedłem tutaj do tego domku, jeżeli da się wejść. Widocznie tam nic nie ma i się nie da. O, ja nawet nie ogarnam, że tutaj są skrzynki. Teraz przejrzyjmy skrzynki, bo może często ludzie coś tutaj zostawiają, a na północy się skrzynki restartują.
O, o, o! Leather, kurde. Widzicie, widzicie? Już coś znaleźliśmy, chociaż nie jest nam potrzebne, ale no... Jest! O, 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 o! Rybkę mamy, rybka się przyda. Wow, trzy osoby tylko zostały. Tak se gram i nie patrzę w ogóle, kto żyje, kto nie żyje i tak... W sumie nie mam aż takiej złej pozycji. Trzeba się... Przydałoby się gdzieś takiego jabłko na regenera... Nie, tego nie, tego nie, tego nie. Wow! A, tu płytki są. Się przestraszyłem, że ktoś tu jest. Dispenser, nic. Możliwe, że tu nikogo nie było. Czasami ja patrzę po dwa albo trzy razy, bo jeżeli nie wiecie, czasami po prostu u mnie, znaczy nie wiem, czy u was też, ale itemy po prostu znikają, znaczy nie widać ich, później się dopiero pojawiają. Idę tam. <sighs> Okej. Że się boję, ostatnio tu zginąłem. No nawet jak zginę z własnej głupoty, to i tak. Jak ja mam tam wejść? Powiem wam, że tu się boję. Wow, wow, wow! Jak się, się przestraszyłem, że zaraz umrę. Dobra, gdzie tu jest zejście?
Tam coś jest, jakiś mościk. Wiedziałem, czułem, że to jest... Jest! Czemu wszystko jest le... O, nie mamy tuniki, dobrze! Coraz lepiej jest. O, ale fajnie glina zrobiona. Mam nadzieję, że tamten typ umarł. Też jestem ciekaw, ile ten odcinek będzie trwał. Kurde, to już trochę za długo trwa, wiecie? Nie wiem, czy wam to się tak zdaje, ale... To jest według mnie za długie troszkę. To tak, wiecie, bieganie to trochę. Może być trochę uciążliwe, bo ja pewnie bym wolał, wiecie, szybciej znaleźć kogoś, przegrać, niż szukać kogoś długo, znaleźć i wiecie, wiecie o co chodzi. A to się nie powinno odnawiać w sumie, bo jak było... Bo to się można nieźle... Tu muszą być jakieś skrzynki. Coś jeszcze będzie można się nieźle obłowić, jeżeli tu nikogo nie było. No o, o! No, fuck. Tu ktoś był. Możliwe, że jest gdzieś w okolicy. Ale może na czymś gdzieś tutaj ktoś nie był, no. Zawsze jest jakaś szansa, jak, jak nikogo nie mogę znaleźć, to co mam robić w sumie, nie? Jak coś to jest Texture Pack Faithful sześćdziesiąt cztery, jak coś.
Nie, nie, o kurde. Sojusz, sojusz, sojusz. A. Dobra. Przegrałem. Przegrałem. No nic. Trudno. Zdarza się, nie? Myślę, że wam się S G podobało. No widzieliście, typ miał dobre E Q. Pokonał mnie. Ja nie znalazłem takiego niestety. Więc mi się nie udało. No cóż, subskrybujcie, łapkujcie. No i cześć!